Siema, ja jestem Dawid i na co dzień jestem montażystą ekipy, ale dzisiaj przez cały dzień zostanę montażystą GenZi i pokażę wam, jak to wygląda od backstage'u. Yo, yo, yo.
Zapraszam.
Na samym wstępie przywitała mnie Beata, czyli jeden z czterech montażystów GenZi. Na początku, jak powiedzmy wam film nie wszedł, nie na siedemnastą, przypałowo było, co?
No. Teraz jest klasek, wyjdzie punktualnie. Nie pamiętam, kiedy w ogóle pierwszy film się spóźnił. Wydaje mi się, że to mogło być, nie wiem, z dwa miesiące do rozpoczęcia daily.
A macie pięciu montażystów.
Cztery i pół bym powiedziała aktualnie.
Właśnie ja też chciałbym się dzisiaj twórców zapytać, jakie mają podejście do tego?
Oni wiedzą, ile my musimy pracować, ile to jest roboty z tym, żeby ten film w ogóle jakby wyszedł, w jakiej one są formie teraz robione.
Stop! Jeżeli jeszcze tego nie robisz, no to zostaw subskrypcję na moim kanale, a pomożesz mi tym wbić wymarzone sto tysięcy subskrypcji. Możesz także zostawić lajeczka pod tym filmem dla zasięgu. Okej, timeline dzisiejszego filmu i teraz tak.
Nie. Surówki było z tego filmu około cztery godziny, cztery, pięć kamer. No.
I tu mamy, proszę państwa, daily. Ja robiąc na przykład Weronikę, mając sześć godzin czy tam pięć godzin materiału na jedną kamerę, jednego dnia setnę i drugiego wykańczam. A oni mają taki problem, że u was wychodzi dziewięć filmów tygodniowo.
No, dziewięć.
A zrobienie filmu, uśredniając, trwa od dwudziestu do około trzydziestu godzin. Czasem zdarza się jednak, że trwa to troszeczkę krócej, a czasem, że dłużej. Myślę, że najbardziej wymagające w tym wszystkim jest pocięcie materiału i nie da się tak naprawdę ocenić, ile dokładnie będzie trwało zrobienie takiego filmu, ponieważ jest zbyt wiele zmiennych. Czas zrobienia filmu to w ogóle temat na osobny odcinek. Gęgarek. Dzień dobry. Ile, ile robisz filmów tygodniowo?
Filmów tygodniowo na pewno zawsze mam jeden, bo ja robię zawsze wszystkie filmy Wiktorii, one wychodzą raz w tygodniu. Dodatkowo robię do daily około, myślę, że dwa, trzy, czasem może cztery, ale to mega rzadko. Tak jakbyś widziała premierkę.
Bo w taki sposób, jak teraz sobie oglądasz film, to właśnie my oglądamy filmy i często pojawiają się błędy, których my w ogóle nie widzimy, nie? Bo tak ci się zacina.
Tak. Bo takie będą dymy z renderem tego filmu, już czuję. Odpaliłam render o pierwszej w nocy tego filmu, bo myślałam, że sobie rano wyślę im jakby do obejrzenia, GenZi w sensie. No i przychodzę tutaj o dziesiątej, film się nie wyrenderował, error wielki.
Właśnie to jest to, że u was cały czas wypala te błędy yy, z renderu, nie? Hej, hej.
Dzięki, hejka. Co nam kradniesz?
Robię dzień jako montażysta GenZi.
Naprawdę montujesz nam coś?
Mam nadzieję, że nie będzie spóźnień dzisiaj.
Codziennie o siedemnastej.
Co? Co myślisz? Oczywiście dziś jestem montażystą GenZi, także dostałem od nich kilka zadań, które będę musiał wykonać tego dnia. Oglądajcie do końca, a dowiecie się, o co w nich chodziło. Jesteś zła na montażystów?
Montażysta to też człowiek, montażysta to też student i każdy ma prawo czasami się troszkę zarąbać. No jednak siedem filmów i to jeszcze, wiecie, kanał Wiki, kanał Mortalcia to jest jeden film w tygodniu.
Tak.
Zaraz się dokłada...
Dziewięć, dziewięć filmów łącznie.
Tak, zaraz się dokłada jeszcze kanał Faustyny, ba- mój i Bartka.
Dziwię się, że Mortalcio to łączy wszystko ze sobą.
Ja też, ja też się dziwię, że on to łączy.
I że kartonii to jest jeden film w tygodniu, ale to jest tak dużo.
Ja też sobie tego właśnie nie wyobrażam, ale mam nadzieję, że sama sobie dam radę. I właśnie idę nagrywać coś do siebie.
Powodzonka. Tak?
Dzięki wielkie!
O! Ja uważam, że ty jesteś szefową montażystów. Jakby na to nie patrzeć, tak. Jest junior i jest starszy.
Junior.
To ty właśnie jesteś ten starszy, który robi film na zapas. Tak jak mówiłaś, że podejrzewała, że jakiś film może nie wejść, strat, i zrobiła jeden film do przodu, jakby ktoś nie zdążył z filmem strat, bo była jakaś tam imprezka. I to właśnie Robią starsi montażyści. W ogóle mega się zmieniły e, wstępy Gen Z.
Ludzie w ogóle narzekają też niektórzy na to, że tęsknią za tymi starymi wstępami, że trwały minutę i było przywitanie i był jakiś taki backstage.
A czy e, interesujesz się statystykami? Ob obserwowałaś? I co?
Tak, no, jest dużo, dużo poprawa watch time'u.
I co?
Nie, myślę, że ty zajmiesz się renderem tego filmu na dziś.
I co ja? O, to może być moje zadanie na dzisiaj.
Dobra.
Wyrenderować film na czas. To będzie mój największy challenge. I pierwszym moim zadaniem tego dnia będzie wyrenderowanie filmu.
Dobra.
Drugiego dowiecie się w dalszej części tego materiału. Ale teraz poznajcie Grzesia, czyli drugiego z montażystów Gen Z. Co dzisiaj robisz?
Robię film na jutro. Uzupieni.
Czemu na laptopie? Możesz...
Mam tutaj projekt po prostu, bo zaczynałem film robić z domu, wiesz?
Jakie macie tu kompy? Bo dostaliście ostatnio i nie umiecie renderować, nie?
Tak, nie umiemy renderować, no.
No właśnie, a czemu? trzydzieści osiemdziesiąt Ti.
Nielegalne programowanie. To jest akurat jedyny komp z ekipy, który dostaliśmy z powrotem, ale ma nowy procesor i nową płytę.
A. A, te co są?
Ta jest nówka.
No.
Ten jest, który mam od czasu twoje pięć minut, na tym powstawały wszystkie odcinki twoje.
A, tak, tak, ja na nim pracowałem.
Tak.
To jest ta bestia, na której przerobiłem sześćset godzin. Jeszcze żyje. Ona ma trzydzieści dziewięćdziesiąt, to jest ta. Macie dużo filmów do przodu nagrane?
Jakby jest zaplanowane wszystko do przodu.
No.
Tak jakby jest y, dokładnie nazwa odcinka, kiedy wchodzi, kto montuje.
Wow. A, a mogę teraz żart? My na przykład czegoś takiego nie mamy, a wyrabiamy się z filmami na, na publiki.
Tak jakby w montażu filmu chyba każdy wie, że ciężko ocenić, ile czasu za coś zajmie. Zostało ci coś tam wykończyć dziesięć minut, nie? I mówisz sobie, wstanę sobie o siódmej rano, do trzynastej będzie gotowe. A tu jest szesnasta i jeszcze kończysz, nie?
Na przykład jak montujecie w ekipie, że macie jednego twórcę. Tutaj twórców jest sześć, plus Natalka, która akceptuje każdy film.
Jednak o tym, jak wygląda proces akceptowania filmu i dawania poprawek, wyjaśnię wam w dalszej części tego materiału.
Ostateczny głos zawsze ma Natalka i bez tak jakby obejrzenia filmu przez Natalkę nigdy filmu nie opublikujemy, bo tak jakby ona musi zaakceptować.
Mhm.
I na przykład film jest gotowy na rano, ale Natalka od rana coś robi, załatwia na odcinek coś, nie? I tak naprawdę na przykład okazuje się, że ma czas o szesnastej obejrzeć, o szesnastej trzydzieści skończy oglądać i, do, i na przykład trzeba jedną rzecz wyciąć i już jest od nowa render, nie? Render potrafi zająć, bo potrafi się wywalić.
Ja mam dzisiaj challenge od Beaty, wyrenderować ten film na siedemnastą.
Akurat masz przewagę, bo ten komputer... Chociaż nie, też nie. Nie! Też, też.
No i czas na moje zadanie. Mam nadzieję, że uda mi się za pierwszym razem wyrenderować ten film.
Proszę bardzo, to jest jakby gotowy film.
A czy myślisz, że mogę media cache usunąć?
Twoim zadaniem jest to po prostu wyrenderować.
Dobra, komputerek zresetowany. Oj, teraz się zrobi cały cache na nowo. Jak się to zrobi, to przelecę.
On nie wie jeszcze. On jeszcze nie wie.
No i przyszedł trzeci montażysta Gen Z, a mianowicie Hubert, zwany także Człowiek Blur.
Człowiek blur.
O której do pracy? dwunasta osiemnaście.
Pracowałem od rana w domu, tak? Siema. Przyjechałem, bo nie mam plików. Muszę zgrać pliki.
Ja tutaj będę renderować, ja mam dzisiaj challenge, że muszę wyrenderować na siedemnastą film.
Mm.
<laughs> Ale wy jesteście wszyscy ch**ie, że nie tak, tak się nie uda, to jest taki przypał się na mnie, nie? No i to tyle. To się udaje za pierwszym razem, ja zaraz wysyłam to do y, poprawek. Wracając jeszcze do tego, dlaczego dla Huberta mówimy człowiek blur. Przez ułamek sekundy Hubert nie był na odcinku zamazany. No i z tego właśnie ta ksywka. A dzisiaj również dowiecie się, jak doszło do tej sytuacji. I ty robiłeś ten film?
Tak, tak.
Tak, ja robię ten film, to był pierwszy film na Gen Z.
Stresowałem się jak nie wiem. I tak jakby tego blura patrzyłem klatkę po klatce, czy nie ma tam Huberta i jakoś tak z dupy w innym miejscu zupełnie było.
Ja jestem zdania, że nigdy nie można nic blurować, bo to odwraca się o sto osiemdziesiąt stopni właśnie. Jakby się go nie zablurowali, to by nic nie było, nie? Ale wracając jeszcze na chwilę do mojego zadania, cały czas leci render i mamy już pięćdziesiąt procent i póki co nie zapowiada się, żeby miało pójść coś nie tak.
Sprawdzę, czy w ogóle to ma synchro jakkolwiek, bo są dwie kamery i GoPro.
Nie ma audio.
Czemu tu nie ma dźwięku?
Właśnie nie ma audio. Dlatego się nie synchronizowało.
A.
O kur...
Audio!
Nie ma audio!
Yeah!
I teraz macie sytuację awaryjną. Macie film na piątek i nie macie audio.
Ale jest kamera, pewnie jest operator, więc trzeba naprawiać błędy po operatorach.
No, to GoPro to jest tylko P O V, a tu są ten, zwykłe kamery.
Jak się zapatrujecie na to? Na te literówki, nie? Bo tyle osób pisze. Hamulec przez C H. <laughs> Ja pierdolę.
Mi się zdarzają takie, takie na przykład herbata przez C H chyba raz napisałem, ale to jest tak, że, że na przykład często jest tak, że to było kiedy w filmie robiliśmy na ostatnią chwilę i to było tak, że było napierdzielanie jak nie wiem i nie wiem, z jakiegoś powodu tak mi się pisze.
<laughs>
Jakbym zauważył, jakbym to obejrzał jeszcze raz i zerknął, to bym od razu zauważył, że to jest błąd, nie?
Na obronę możemy powiedzieć, że ogląda to sześć osób przed publikiem, nie?
Tak i...
I to pewnie nie, pier- nie jeden raz. Więcej razy to oglądają.
Tak, ale ja mam wrażenie, że osoby, które oglądają to przed publikiem, skupiają się na kontencie i na sobie, a nie na napisach, które są mimo wszystko tylko takim dodatkiem, nie?
No.
I w tym momencie stało się coś strasznego. Moje zadanie z wyrenderowaniem i publikiem stanęło pod wielkim znakiem zapytania. Sprawdził się czarny scenariusz i wystąpił najgorszy błąd przy renderze. Nie! Spadło do zera, k***a, wydajność!
Pomyśl sobie, że jest siedemnasta godzina, nie? I takie coś się dzieje.
No. Bo renderowałeś ostatnie czterdzieści minut, czy ile to szło i musisz jeszcze raz. I nie wiesz, dlaczego tak się stało. I albo ryzykujesz na tym kompie, albo zgrywasz na S S D K i idziesz na drugi.
Ej, ale to może by go tutaj jakoś obciążyć.
Zaraz zaczynają nagrywki, muszę obejrzeć ten film.
Nie obejrzą później.
A później jak będę nagrywać, to nie obejrzę tego filmu.
Aha. Dobra, i co, będziecie się teraz do mnie pruć? Ja to zrobię tak. Odpalę aftera. <laughs> Odpalanie projektu w afterze.
Zostawić.
dwadzieścia minut. O, nie, dobra, poszło teraz. Co tu jest na końcu? Na końcu jest jakieś trakowanie. Napis, napis. No ja pierdzielę. E, poszło! Ruszyło się! Czas się zmienił! Jest!
Idzie. Ale jaja.
Czas się zmienił.
Ej, no idzie.
O, dziewięćdziesiąt osiem! A! Jeszcze poklikam.
Czyli jak nie będziemy renderować, to będziemy aftera tam tyrpać.
Jest!
Dobra.
Udało się! Wyrenderowany filmik. E, uważam, że misja zakończona sukcesem. Godzinę to trwało.
Może miniaturkę wytniesz.
Dobra. No to czas na drugie zadanie, jakim jest zrobienie miniaturki. Niestety, ale nie umiem za bardzo Photoshopa. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podczas robienia miniaturki do montażowni przyszedł Mortalcio, no i oczywiście jego też zapytałem o to, co sądzi o tych malutkich spóźnieniach przez montażystów.
Ja ostatnio dodałem tweeta i ja uważam, że to jest Częścią Gen Z już.
Jak ty siedzisz w montażu trochę, nie?
Siedziałem kiedyś, no.
Mocno tak to zajmuje czasu, nie?
No. Ale, bo wiesz, bo ja na przykład montowałem swoje filmy i mi trochę krócej, bo ja wiedziałem, co wyciąć już, bo to nagrywałem. Ale wiesz, ja często tu siedzę i na przykład drę mordę, bo w coś gram i w, wkurzam. Beatka, co o tym sądzisz?
No cześć mordy.
Filmy Gen Z są tak dobrze zmontowane, a, ma, a nas Po prostu mało tu jest.
Nie, są- są mega dobrze.
Mamy najlepszych montażystów na świecie.
Ty oglądasz każdy film na razy dwa?
Tak, dlatego że mamy zarządzenie odgórne, że musimy obejrzeć cały film przed publiką.
Jest godzina piętnasta piętnaście, czyli tak naprawdę do publiku zostało już niewiele czasu, bo niecałe dwie godziny. I teraz Natalka, czyli menadżerka Gen Z, ogląda film i decyduje, czy wrzucać jakieś poprawki, czy ta wersja jest zaakceptowana.
Właśnie, poza tym to jest ważna rzecz. To nie montażyści zawalają, tylko komputery. To tak. Trzeba powiedzieć na głos.
W tle leciał render filmu jeszcze przed poprawkami i zobaczcie, co się stało.
Tak, bo nakazałem ci się do... Patrz, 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 patrz!
Ja ale.
piętnasta dwadzieścia.
To jest Marcel. Marcel nie jest montażystą Gen Z, a ekipy. Czasem jednak zdarza mu się tutaj pomagać przy daily, ale dzisiaj odwiedził nas tylko po to, aby dotrzymać towarzystwa.
A, a widziałeś się już z Hanią?
Widziałem się z Hanią.
I co?
Z Hanią, z Hanią robiłem- A co miałem powiedzieć?
Co ci powiedziała? <laughs> Nic, nic. Bo ty jej podpadłeś w pierwszym od, pierwszy odcinek.
A, no tak!
No tak!
No,
Wiadomo do ciebie!
No.
Poczekaj!
I ona wiedziała, że to ty, czy nie?
Chyba się nie skumała. Chodzi tutaj dokładnie o pierwszy oraz drugi odcinek Twoje pięć minut. Okazało się niefortunnie, że Hania myśli, że ja celowo zmontowałem pewne fragmenty w taki sposób, aby przedstawić ją w złym świetle.
Hania, ale się denerwuję. Mm, dobra.
No okej, mogę się zgodzić, że pewne rzeczy robimy po to, żeby były mocniejsze.
Ja nie mówiłam, że nie za- Nie zapamiętam imienia i że ktoś się stresuje, tylko że ja się stresuję.
Yy, ale się stresujesz, wiesz?
I tak wszystko zapomnę, i tak wszystko zapomnę, serio. Montaż. Montaż czyni cię.
I tak tego nie zapamiętacie.
To było, to było do ciebie, Dawid i...
I ja, ja...
A jak ze mnie trana zrobiliście?
Jakie brudy
Na początku, nie? Jak jest no, taka wstawka była. Nie było.
Że jesteście trzema chamami, którzy nie skali Faustynę, która wam...
Tak. Ale też mogła przeciw. Ale to tak się robi. Tak się do intro, właśnie do intro się daje. Dobra, ogólnie miniaturka, którą miałem zrobić, wyszła tak i jak na moje skille? No nie wiem. No nie wiem, no najwyżej sobie użyjecie, jak nie to nie. szesnasta pięćdziesiąt siedem i co? I film jest nieprzetworzony. Ja pitole. Cały czas stresik, że do końca musicie siedzieć i czy nie ma błędu. Kolejny film jutro o siedemnastej. <laughs> Jest publik! No i zajebiście. siedemnasta cztery.